Hi, sorry, że się dzisiaj nie odzywałam. Dużo się dzisiaj u mnie działo. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie gratulacje. Ja nie wiem, co się stało i jak ja to zdałam. Ja byłam przekonana, że nie zdam. Ja byłam przekonana, że obleję na placu, że w ogóle nie wyjadę za plac. I jak wyjechałam za placu, to sobie myślę, oh my gosh, okej, czyli obleję na parkingu. I ten pan mi dał najłatwiejszy parking, jakie można. Ja nie wiem. Thank you so much, Lord Jesus. I zdałam, naprawdę fucking crazy. Byłam ubrana jak pielęgniarka, jeszcze miałam maseczkę niebieską, więc wyglądałam jak full pielęgniarka. But yeah, zdałam i teraz tylko czekam na prawo jazdy i they see me rolling, they hate it. Chcemy teraz zrobić mini Q&A, bo ja mam trochę czasu. So yeah, let's go. I don't have any money. Dosłownie, słuchajcie, ja wam powiem, ile mam na koncie. Ja mam na koncie 4000 zł albo coś takiego, więc <laughs> nie. This, okej, na to możecie liczyć, okej, tego będzie pełno, ja już nie mogę się doczekać. Chciałabym bardzo zrobić taki mini tour po Polsce i robić spotkania z wami. A tak poza tym to nie mam za bardzo planów. Aha, w sierpniu jadę z moimi koleżankami z liceum na domek w góry. Trudno mi na razie ocenić, ale wydaje mi się, że tak. Dużo smutnych, jakby, nie wiem, jak wam to powiedzieć, dużo, dużo płakałam ostatnio, ale wydaje mi się, że ostatecznie to wyjdzie mi na dobre. Ja za cholery nie umiem parkować, za cholery. Parkowanie dla mnie jest bardzo trudne. W ogóle to, nie wiem, jak to się nazywa, równoległe, że trzeba tam jakoś dziwnie parkować. Na szczęście mój egzaminator dał mi parkowanie skośne, czyli najłatwiejsze, jakie jest. <laughs> Ja byłam obsrana. Oh my gosh, you don't understand. Ja byłam tak zestresowana, że jakby znieczulica taka mi się włączyła. Ja byłam totalnie znieczulona, jak czułam się jak robot, jakbym Dowiedziałam się 15 minut temu, że jadę na Mazury, chyba w tym albo przyszłym tygodniu, więc raczej tak, chcę, bo jakby doceniam strasznie to, jak ja mam życie, ale dużo mi się sypie i mam wrażenie, że nie mam kontroli nad swoim życiem i to mnie trochę boli, denerwuje, ale it is what it is. Raczej szybko mi zleciały, ale w życiu nie chciałabym przeżyć tych 7 miesięcy drugi raz. W życiu nie. Oh my gosh. Tak.
Byłam przede wszystkim strasznie zdziwiona i miałam bardzo dużo adrenaliny i dopiero po jakichś 2 godzinach jakby ta adrenalina mi siadła, albo nie wiem, po ile adrenalina siada, w każdym razie potem siadła mi ta adrenalina i byłam mega zmęczona i taka na ten moment, dosłownie ten moment, nie. No właśnie z YouTube'em jest trochę u mnie teraz przypał. Dzisiaj miał lecieć film W kajdankach z Adą, ale nie poleciał, bo jak obejrzałam go już po montażu, strasznie mi się nie podobał, był bardzo nudny i wolę... Nie chcę narzekać, uwielbiam swoje życie, bardzo jestem wdzięczna, ale czasami jestem bardzo samotna. Bardzo samotna. Jest mi lżej trochę, a w sumie nie, nie jest mi lżej, bo teraz mam więcej na głowie. Ale nie jestem jakoś szczęśliwa, że nie jestem w domu X, bo you know, jest mi trochę smutno, że to się tak skończyło. Bardzo, bardzo, bardzo mnie denerwuje dwulicowość i atencjusze. Powinnam się bać, ale I'm a stupid bitch i ja nie mogę się doczekać, okej, ja chcę już wsiąść w ten samochód i gdziekolwiek jechać. Więc nie mogę się doczekać. Chciałabym mieć kogoś na oku, chciałabym się budzić rano i myśleć o tej osobie i starać się i w ogóle, ale nie mam takiej osoby, nie mam nikogo na oku, nie mam żadnego crusha, więc no, nie ma. Wiecie, co śmieszne jest to, że ja się czuję samotna, bo mam milion obserwatorów i na każdym kroku ktoś do mnie podchodzi, jak wychodzę z domu, ale I feel so alone. Nigdy w życiu tego nie zapomnę. To było w Sopocie, na tym takim dużym placu i stałam przy takiej budce i podeszła do mnie dziewczyna. I ja byłam tak podniecona, ja się czułam jak jej fanka. Ja byłam... Nie, nie miałam, ale boję się, że za jakiś czas będę miała. Jej. Kurde, to miał być taki radosny Q&A, bo zdałam prawko i w ogóle, ale słuchajcie, ja w ogóle usunę ten Q&A jutro rano, jutro mam urodziny, więc jakby robimy nowe story. Ale a propos to problemy z psychiką. Świat influencerów jest bardzo toksyczny, można tak powiedzieć. Taki czarny czasami i dużo, dużo influencerów ma problemy z psychiką i chodzi, prawie każdy chodzi do terapeuty, prawie każdy ma jakieś tam problemy, więc boję się, że ja za jakiś czas też będę musiała. Na razie jeszcze jakoś się trzymam, ale it's hard sometimes, it's really hard, więc zobaczymy. Trzymajcie kciuki! <laughs>